Szukasz wyjątkowego miejsca z ogromnym potencjałem inwestycyjnym? Mam dla Ciebie coś specjalnego. Nieruchomość położona w malowniczej okolicy, blisko jeziora Bytyń, największego akwenu Pojezierza Wałeckiego. To prawdziwy raj dla miłośników sportów wodnych i aktywnego wypoczynku. Obecnie działa tu agroturystyka Farma Jamienko, którą możesz przejąć z całym wyposażeniem i wypracowaną marką. Pokoje gościnne czekają na parterze, a na piętrze znajduje się prywatna przestrzeń mieszkalna. Wyobraź sobie wieczory pod gwiazdami, rowerowe wycieczki, ogniska i kąpiele w jeziorze. A jeśli potrzebujesz popracować zdalnie, doskonały zasięg internetu na to pozwoli. Na działce o powierzchni ponad 1 hektara i 20 arów znajdziesz dom po generalnym remoncie, murowaną stodołę z tarasem, budynek gospodarczy, plac zabaw i boisko do gry w piłkę. Wnętrza są jasne, przestronne i urządzone z dbałością o każdy szczegół. W okolicy czekają liczne atrakcje turystyczne, fortyfikacje obronne, hodowla żubrów i park linowy. Zachęcam do kontaktu.